Znajdujemy się w miejscowości Ludynia, gmina Krasocin, powiat Włoszczowa, na obiekcie hodowlanym, który zajmuje się hodowlą karpia w systemie trzyletnim. Głównie karmiony jest nasionami zbóż, kukurydza, pszenica, jęczmień, pszenżyto. Główne gatunki, jakie tutaj hodujemy, to, tak jak już mówiłem, karp, karp towarowy, karp kroczek, narybek, jaś, lin, karaś. Z drapieżników hodujemy na tym obiekcie szczupaka i sandacza. Na terenie obiektu znajdują się dwa stawy towarowe, trzy kroczkowe, pierwsze i drugie przesadki, jak również łowisko, na które otrzymaliśmy dofinansowanie z lokalnej grupy rybackiej. Wielkość obiektu, na którym się znajdujemy, to czterdzieści hektarów. Gospodarstwo prowadzimy rodzinnie. Najbliższe miejsca na terenie tutaj gminy Krasocin, gdzie moglibyśmy uzyskać jakiś nocleg czy ewentualnie coś zjeść, to Włoszczowa, ewentualnie Krasocin, ewentualnie w, w sąsiedniej gminie Małogoszcz czy w miejscowości Kozłów. Dojazd do obiektu Ludynia od strony Włoszczowej przez Ostrów, ewentualnie od Krasocina przez miejscowość Czostków lub od Małogoszczy przez miejscowość Kozłów. Jeśli chodzi o atrakcje historyczne, to w miejscowości Ludynia znajduje się dwór szlachecki i zbór ariański z szesnastego wieku. Środki, jakie uzyskałem na ten obiekt, to dofinansowanie z lokalnej grupy rybackiej na łowisko, jak również dofinansowanie wodno-środowiskowe z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, a także dofinansowanie na maszyny i urządzenia.
Na terenie obiektu występują takie gatunki ptactwa jak y, łabędź, y, kaczka krzyżówka, y, gęś gęgawa, która tutaj również lęguje, orzeł bielik. Z gatunków zwierzyny, którą tutaj możemy spotkać, to bóbr, wydra, wiadomo, sarna, jeleń i dzik.